I konie ruszyły. Dobrze przyjął start Master Bars, ale już jeździec ściągnął go na siebie. Teraz Wasilew przed Wilgafatą. Wasilew lekko odskoczył rywalom. Droga Wilgafata, Master Bars, Syrus, Via Verdi Kossack i na ostatnim miejscu galopuje sobie Darduni. Mniej więcej 2000 metrów do celownika i Wasilew przed Wilgafatą na czele. Na trzecim miejscu Master Bars, dalej Syrus. Stawka się troszkę rozciągnęła. Piąty Via Verdi Kossack, na szóstym miejscu niezmiennie Darduni. I wciąż Wasilew pierwszy. 1600 metrów do celownika. Na drugim miejscu galopuje klacz Wilgafata, dalej Master Bars, Syrus, potem niewielki odstęp Via Verdi Kossack i Darduni. Wciąż bez zmian. Wasilew na prowadzeniu. Wilgafata tuż za nim, Master Bars i Syrus, Via Verdi Kossack oraz Darduni. Nikt się jakoś nie wyłamuje, konie tak od startu w tej samej kolejności. 1100 metrów do celownika, za chwilę konie wejdą w zakręt i wciąż Wasilew, Wilgafata druga, teraz troszeczkę ruszył się chyba Master Bars, ale wciąż jest trzeci, dalej Syrus. I w niewielkim odstępie galopuje Via Verdi Kossack, w odstępie za nim znowuż Darduni. Jakieś 800 metrów do celownika i Wilgafata zbliżyła się do Wasilewa, Syrus do Master Barsa. Stworzyły się takie dwie pary, potem Via Verdi Kossack i na ostatnim miejscu Darduni. 650 metrów do celownika, Wasilew trzyma kanat, Wilgafata polem. A dość szeroko wyszedł Wasilew, zrobił miejsce dla Master Barsa przy kanacie, z tego ten korzysta. Polem Wilgafata ruszył się Via Verdi Kossack. Master Bars chyba jednak nie da rady. Wasilew walczy z kilkoma końmi, ale już nie z Wilgafatą, bo ta odpadła. Polem ruszył się Via Verdi Kossack, ma 200 metrów do celownika i prowadzi przed Syrusem. Via Verdi Kossack i Syrus. Via Verdi Kossack, Syrus, 50 metrów do celownika. Syrus dostał skrzydeł i Syrus wygrywa tą gonitwę. Via Verdi Kossack drugi, dalej Darduni. Na czwartym miejscu Wilgafata, Master Bars, ostatni Wasilew.